Cześć, ja jestem Mateusz i witam Was w pierwszym odcinku z serii TV Wizjer. Będą tutaj vlogi oraz takie mini Q&A, czyli Wasze pytania i moje odpowiedzi. Pytania oczywiście będziecie mogli zadawać pod tym filmikiem oraz w następnych kolejnych, które będą się też pojawiały. Dzisiaj będę chciał powiedzieć o małej wycieczce, mianowicie do Katowic na IEM, gdzie będę razem z Michałem, który za chwilę się obok mnie pojawi. Dlaczego zaczynamy od tego? Będą to właśnie takie różne moje przemyślenia. Zamiast to dzielić na części w odcinkach z gier, gdy będę chciał Wam przekazać jakieś informacje, jakieś newsy, ciekawostki, czy po prostu czymś się podzielić, będzie to seria o tym. Plus Wasze pytania, pół żartem, pół serio, w zależności czy będziecie chcieli właśnie zrobić troszkę śmiesznie tą serię, czy rzeczywiście zadawać mi pytania takie bardziej życiowe, czy dotyczące mnie, czy mojego kanału. To już jest Wasza decyzja, do tego się ustosunkujemy. To jest tylko taki, powiedzmy, pierwszy testowy odcinek. Więc przechodząc do meritum sprawy Katowice IEM, pojawi się teraz Michał z kanału Zaraki World. No i lecimy. Dobra, no to jesteśmy z powrotem. Cześć Michał.
Witam.
No i od czego zaczniemy? Chciałbym zacząć od sprzętu, a później przejdziemy do naszego planu, który będziemy realizować podczas wyjazdu. Ja będę Wam tutaj pokazywał, jakim sprzęcikiem dysponujemy. Michał Wam go bardziej dokładnie pokaże. No i będziemy sobie na luzie rozmawiać o tym. Nie ma tu żadnego scenariusza, po prostu czysty flow. To są dwa powerbanki do telefonów, w którym będziemy nagrywać. Jeden aktualny, Samsung S5 plus mój HTC.
Tak.
Tymi dwoma telefonami będziemy nagrywać. No i gdyby nam zabrakło jakiegoś miejsca zasilania, czy po prostu energii, mamy ze sobą powerbanki, żebyśmy nie zostali na lodzie po prostu, bez prądu, bo to jest najważniejsze.
Bez prądu. Jeszcze nie do końca rozwiązaliśmy problem, jak będziemy nagrywać głos. Wiemy, że tam będzie głośno
Na pewno będzie głośno, będzie hałas, głos
i z 2-3 metrów zrobić wywiad, albo chociażby taki vlog jak aktualnie, to będzie ciężko, bo ten hałas cały będzie się skupiał i prawdopodobnie mnie z jakimś youtuberem, mam nadzieję, nie będzie słychać.
jak teraz,
Dlatego zastanawiamy się nad albo zakupieniem aparatu,
z wejściem na jacka albo dyktafonu.
albo samego dyktafonu.
Podaj mikrofon, bo mikrofon mamy do...
Tego jeszcze nie wiemy. Panie kamerzysto.
<laughs> Mikrofon mamy do nagrywania, też z małym statywikiem, po prostu można go wyciągnąć. Chcecie coś powiedzieć do mikrofonu? Nie? No, może następnym razem.
Jak teraz nie macie na IEM-ie, jak najbardziej możecie nam zadawać pytania.
Dokładnie, jakąś poduszeczkę na to, czy jak to się nazywa, takie futerko, żeby wyciszyć hałas, no i tyle. Mamy statyw oczywiście, jeden na stole, który teraz trzyma jeden telefon, a to jest drugi.
Taki rozkładana ośmiorniczka.
Ten jest troszkę lepszy, ten jest taki troszkę mniejszy, bardziej po jakimś nierównym terenie byłby ok. To też nam pozwoli utrzymać jeden lub dwa telefony w miejscu i nic się nie będzie ruszało, nie będziemy musieli tego w ręce trzymać, które się albo męczy, albo trzęsie. Będziemy mogli się też zająć innymi sprawami, na przykład trzymaniem mikrofonu. Ale oprócz tego małego, jednego, drugiego statywu mamy też troszkę większy drugi, który możemy podpiąć również do aparatu, bo mamy osobne wejścia. To są specjalne małe statywy na telefon. O właśnie, podwójnie wysuwana nóżka
Z pełną kontrolą.
obrotu, więc jakbyśmy chcieli na przykład nagrać jakiś panel albo stoisko, <laughs> może bez przesady, <laughs> jakiś panel albo stoisko, no to to nie będzie żaden problem po prostu postawić i płynnie to zrobić, do tego z tyłu jakaś muzyczka, ewentualnie dubstep.
Sorry.
No i w ten sposób będziemy to właśnie montować. Stoiska, czy inne rzeczy, czy jakieś cosplaye takim sprzętem, delikatnie tutaj. No i do tego muzyczka w tle. Kijek selfie, wysuwany również, aż do Was sięga. Przez monitor Cię mogę dotknąć.
Ile to ma? Metr? 1,5 metra?
1,20 m, coś takiego. No i on będzie służył też do nagrywania czegoś z wysokości lub nas po prostu jako selfie, nie do robienia zdjęć.
Będą tam straszne tłumy, więc na pewno ciężko będzie samą ręką wyciągnąć do góry, dlatego pół metr w górę, wszystko będzie nas widać, widać cały tłum.
Dokładnie. Czy nad tłumem do kogoś sięgnąć, to nie będzie żaden problem.
Przynajmniej w drodze
No i jem na śniadanie, na cokolwiek.
na IEM, na śniadanie, to będziemy sobie szli i robili małe vlogi, także będziecie na bieżąco cały czas, cały czas.
I też robi takie vlogi. No bo seria oczywiście będzie podzielona na dwie części, na mój kanał i na kanał Michała. Czyli załóżmy z jednej strony będą jakieś tam vlogi mówione, gdzie idziemy z kijaszkiem i gadamy i tam będziemy mówić nasze plany, nasze przeżycia, a na drugim kanale na przykład wrzucimy filmik już obrobiony
Czysto informacyjnie na przykład.
na przykład z muzyką, coś, jakieś panele i tak dalej, żeby to było podzielone tematycznie. Będziecie mieć na dwóch kanałach fajnie to umieszczone, nie będzie trzeba latać tym. No i tak jak mówiłem wcześniej, będzie to z pierwszej ręki. Będziemy mieć przy sobie, o, jeszcze pilocik do kijka selfie, żebyśmy nie musieli blisko sięgać, można sobie nacisnąć i się nagrywa.
Tak, zapomnieliśmy o nim.
Będziemy mieć ze sobą internet. W hotelu właśnie będzie jakiś tam internet dostępny, ale wolimy mieć zakryj firmę. <laughs>
Tak, zero chamskiej reklamy.
Będziemy mieć internet ze sobą, więc zaraz po nagraniu czegoś będziemy montować to na laptopie, który bierzemy ze sobą, prawdopodobnie w Vegasie.
No i od razu za pomocą tableta wrzucać na YouTube'a, czyli cały czas będziemy montować filmy na jednym, a z drugiego sprzętu będziemy wrzucać, żeby to było jak najszybciej po prostu na YouTubie.
Tak.
Jeżeli coś zobaczymy, nie możecie tam pojechać, jesteście ciekawi, co się dzieje na IEM-ie, jakie rzeczy, co się dzieje z nami, no to właśnie to będzie cały czas w takim jak najmniejszym odstępie czasu, jak najbardziej świeżo wrzucane.
Jeśli będziecie mieli jakieś konkretne pytania, zadajcie je od razu pod filmem, na fanpage'u, prywatnej wiadomości i jeśli będziemy mieli taką możliwość, nagramy to dla Was i od razu tego samego dnia albo następnego ranku wrzucimy to od razu i będziecie o tym wiedzieć.
Dokładnie, jak będą wrzucane filmiki, w komentarzach również możecie pisać, co byście chcieli zobaczyć, jakie materiały Wam się bardziej podobają od innych, do których mamy więcej uwagi albo czasu poświęcić, no bo wiadomo, że też musimy trochę spać. Prawdopodobnie jak wrócimy wieczorem z pierwszego dnia, załóżmy jemu, będziemy montować, montować, to się jeszcze musi zrenderować, no to za ten czas zjemy kolację, nagramy jeszcze jakiegoś vloga przy okazji z kolacji. Ten materiał będziemy mogli przechować, też mamy tutaj dysk przenośny.
Dysk 750 giga, więc wystarczy.
Także tego się dużo zmieści. Będziemy mogli sobie zapisać na dysku, jeden film obrobić, na tablecie wrzucać i od razu następny film znowu obrabiać, renderować i wrzucać. Także będziemy się pewnie wymieniać w spaniu albo w montowaniu filmów, żebyśmy się z tym wszystkim wyrobili na czas. Może uda nam się drugiego laptopa zmontować, żeby dwa filmy naraz renderować, albo jeden montować, drugi renderować, a osobno jeszcze z tableta wrzucać, żeby to wszystko było jak najszybsze i jak najbardziej profesjonalne.
Czy coś jeszcze? Musimy Was uświadomić, widzieliście już na zdjęciach, że bilety VIP mamy przeznaczone na Mistrzostwa LoLa.
Lola.
Więc jeśli chcielibyście zobaczyć CS-a albo StarCrafta, chyba tak? StarCraft tam jest?
Nie wiem, jakie inne gry są.
Jakiś trzecia gra jest, nie pamiętam. To tam niestety nie będziemy mieli takiego wejścia jak na LoLa. Być może w następnym roku, jak trochę go wprowadzę w CS-a, bo takie filmy też będą, to wtedy może w przyszłym roku.
Ja nie umiem grać.
<laughs> W przyszłym roku, ale teraz idziemy na LoLa, bo ja trochę go ogarniam, on go ogarnia trochę bardziej, więc obydwoje będziemy zaznajomieni w temacie, dlatego
Może w grach nie jesteśmy pro playerami, ale wiemy, o co w tej grze chodzi, więc będziemy się mogli wypowiedzieć na temat, no i nagrać coś ciekawego, nie?
nie wiem, powiedz, co konkretnie jaką masz wizję, co chciałbyś w swoich filmach, w swoich vlogach, może jakiś panel, może coś konkretnego.
Dokładnie, dokładnie. Znaczy plan imprezy. Mamy wejście na 4 dni. Możliwe, że kumpel z Warszawy załatwi mi wejściówkę VIP, prasówkę, jeszcze dodatkowo za kulisy, bo my z wejściówką VIP mamy też dodatkowe wejście w niektóre miejsca. A może ja będę mógł jeszcze z jakimiś bardziej znanymi osobami porozmawiać, pozadawać im pytania, zrobić coś ciekawego. Plan od samego początku. Zrobimy vloga albo wieczorem, albo rano tuż przed wyjazdem, co się z nami dzieje. Później w samochodzie Też coś mniej więcej ogarniemy, jakie mamy plany, jak się czujemy, takie na spontanie różne rzeczy. Zakwaterowanie się w hotelu, podłączenie sprzętu, zrobimy krótką wizję naszego jakby mini biura. Znowu podróż na IEMA. Chcemy być tam od razu od samego rana. Pierwszy dzień to nie jest na samym spodku, tylko to będą jakieś wykłady. Przepraszam, to się wytnie.
To się wytnie.
Tam będą jakieś wykłady i będziemy mogli po prostu tak na luzie się wdrążyć w to. Będzie tam właśnie więcej vlogów, będą tam filmy, w których wy będziecie mogli zadawać pytania, proponować nam, co możemy zrobić. Znowu powrót do hotelu, montowanie, wrzucanie i tak dalej, jakaś właśnie kolacja, tego typu rzeczy. I później każdy kolejny dzień to będzie coraz większy nawał rzeczy, które będziemy musieli zrobić. No i w ten sposób będziemy pracować. No i później zakończenie, powrót autkiem w domu, podsumowanie tego wszystkiego, wycięcie najlepszych scen, może jakiś funny moment, cokolwiek, podsumowanie wszystkiego. No i mam nadzieję właśnie, że zrobimy z tego naprawdę taką mega relację, żeby to było zrobione od A do Z, w Full HD, z jajem, z profesjonalizmem. Taki jest ogólnie plan na to, a jak nam to wyjdzie, no to to się okaże naprawdę w praniu. Mamy jeszcze trochę czasu do przygotowania się na to, cały czas chodzimy z tym kijkiem, montujemy różne filmy, staramy się różnymi programami bawić, żeby po prostu
Staramy się znaleźć optymalne ustawienia dla naszego celu, dla naszych planów, dla wywiadów, dla vlogów, dla montowania, tak żeby to wszystko miało jedną zręczną całość, ręce i nogi.
ręce i nogi.
Trochę się rozgadałeś. Ja na temat swojej części, co ja chciałbym tam zobaczyć, zawrzeć, nagrać, wrzucić konkretne rzeczy, to jakiś panel z jakimiś grami, może nowym sprzętem, mam nadzieję, że jakiś nowy sprzęt, pady, konsole, może nie, ale jakieś nowe gry się pojawią, przez co będę mógł od razu grać i na żywo Wam przedstawiać relacje, jaka ta gra jest, czy polecam, czy nie polecam.
Już takie centralnie konkretne rzeczy z miejsca.
Mam szczerą nadzieję, że zobaczymy się z paroma youtuberami, nie wiem, ciężko na pewno będzie się dopchać do tych największych, czyli Roka, Roya, Izaka, Nitra i innych.
Tymi większymi. I samo.
Isamu również, nie powiedziałem tego?
Nie wiem, nieważne.
Nie. Może, ale do Isamu też i zadać im chociaż 2-3 pytania.
Bo to na pewno Was bardziej interesuje.
Chociaż to.
Chcemy, cały czas myślimy nad formularzem jakby pytań, żeby każdemu youtuberowi czy nawet innym osobom zadać jedno pytanie stałe, jak na nie odpowiedzą, bo to są może nie konkretnie ludzie z różnych sfer, bo to nie chodzi czy tam o hajs, czy o fame, ale jak ci ludzie się zachowują w stosunku do jakiegoś jednego takiego dziwnego pytania.
Tak, kwestionariuszem.
Chcemy zobaczyć ich reakcję typu mina, typu odpowiedź, jak się nad to zastanawią.
Jak się nad tym zastanowią, żeby po prostu zobaczyć, jak to wyjdzie. Chcemy taki jeden większy moment. Też chcemy na pewno porozmawiać z cosplayerami.
Właśnie to chciałem powiedzieć.
<laughs>
Cosplayerami.
Cosplay. Z producentami, z tymi nie stewardessy, tylko no ci, co reklamują właśnie nowy, a hostessy to zdjęcia sobie z nimi robił.
Hostessy.
A mnie dziewczyna nie puści do nich.
No. <laughs> Może jakoś się tam wyczai.
A na hostessy na pewno da radę. No i też nowe sprzęty przede wszystkim. To jest najważniejsze, żeby dostać się wszędzie, wszystko co nowe, załapać
I zdobyć jakieś suweniry.
suwenirki, ale żeby dowiedzieć się od nich, o co chodzi.
Koszulki, kubki, czapki, cokolwiek.
No i właśnie będą z każdym, żeby też nie zamulać, żeby te filmiki nie były nudne, to będą naprawdę 2-3 pytania, z czego jedno ostatnie albo pierwsze, w zależności jakie to pytanie właśnie sobie ustalimy, żeby było takie charakterystyczne i jebnięte. Dobrze, przedstawiliśmy Wam wszystko, co było do powiedzenia, nawet więcej niż mieliśmy do powiedzenia, pewnie się strasznie powtarzałem. To jest pierwszy taki vlog przed kamerą. Jak kiedyś spróbujecie coś nagrać do kamery, to się zorientujecie, że ciężko jest patrzeć w to okienko. Tobie w oczy patrzeć jest ciężko. Ciężko jest mówić nie powtarzając się, nie zacinając, mówić cały czas głośno, ale cały czas się będziemy rozwijać. Także dziękuję za oglądnięcie odcinka. Przypominam jeszcze raz, zadawajcie pytania do Q&A. Mogą być jajcarskie, mogą być poważne, żebym mógł następny odcinek niezwiązany z IEM-em, tylko po prostu TV Wizjera nagrać z Q&A i ze swoich różnych przemyśleń. No i to by było na tyle. Jeszcze jakieś pożegnanie wymyślę, ale na razie po prostu zwykłe na razie. Jeszcze taki bonusik dla Was. To jest ten statyw, na którym nagrywaliśmy. Tak się ładnie rozkłada. Tutaj się wkłada telefon. I tutaj jest taka fajna nóżka. I to jest po prostu epickie. O, zepsułem. Troszkę wygięte. Serio, dawajcie łapki, pytajcie w komentarzach o wszystko, bo chcę rozwinąć tą serię. Yo!